W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi brak konsekwencji za flagę U P A na Narodowym, poszukiwania groźnego przestępcy, przełom w sprawie napadu stulecia w Luwrze, szokujące wyroki dla ukraińskich sabotażystów. W Łodzi przeprowadzono skoordynowaną akcję wymierzoną w zorganizowaną grupę przestępczą powiązaną ze środowiskiem pseudokibiców, która zajmowała się handlem nielegalnymi substancjami psychoaktywnymi. Zatrzymano sześciu mężczyzn w wieku od dwudziestu sześciu do czterdziestu jeden lat, mieszkańców Łodzi i powiatu zgierskiego. Operacja została przeprowadzona dwudziestego pierwszego października pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Łodzi. Z ustaleń śledczych wynika, że grupa działała w sposób zorganizowany i miała wyraźnie podzielone role, od dostawców i pośredników po osoby odpowiedzialne za dystrybucję narkotyków na terenie miasta. Sprzedawane przez nich środki to głównie syntetyczne kannabinoidy, znane z wyjątkowo silnego i nieprzewidywalnego działania na układ nerwowy. Substancje te często prowadzą do utraty przytomności, zaburzeń psychicznych, a nawet śmierci. Według ustaleń prokuratury handel nielegalnymi środkami stanowił dla podejrzanych stałe źródło dochodu, a część zysków mogła być wykorzystywana do finansowania działalności pseudokibiców jednego z łódzkich klubów sportowych. Za przywódcę grupy uznano trzydziestodziewięcioletniego mieszkańca Łodzi, który również został zatrzymany. W trakcie akcji przeprowadzonej jednocześnie w kilku lokalizacjach śledczy zabezpieczyli dowody związane z dystrybucją narkotyków oraz gotówkę pochodzącą z przestępstw. Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz wprowadzania do obrotu znacznych ilości substancji psychoaktywnych. Część z nich odpowie także za sprowadzenie zagrożenia dla życia i zdrowia wielu osób. Prokuratura skierowała do sądu wnioski o zastosowanie wobec nich tymczasowego aresztowania. Za te przestępstwa grozi im kara do dwunastu lat pozbawienia wolności, natomiast osobie uznanej za kierującego grupą nawet piętnaście lat więzienia. Śledczy zapowiadają dalsze czynności i nie wykluczają kolejnych zatrzymań w ramach postępowania. Wstrzymano deportację trzech cudzoziemców zatrzymanych po zamieszkach, do których doszło podczas sierpniowego koncertu białoruskiego rapera Maxa Korża na Stadionie Narodowym w Warszawie. Jak informuje Rzeczpospolita, mężczyźni, dwóch obywateli Ukrainy i jeden obywatel Białorusi złożyli wnioski o udzielenie ochrony międzynarodowej w Polsce, co tymczasowo wstrzymało ich wydalenie z kraju. Podczas koncertu dziewiątego sierpnia doszło do masowych naruszeń porządku publicznego. Policja zatrzymała wówczas sto dziewięć osób za udział w burdach, bójkach i zniszczeniach mienia. Premier Donald Tusk zapowiedział wówczas zdecydowane działania wobec cudzoziemców, informując o planowanej deportacji sześćdziesięciu trzech osób, w tym pięćdziesięciu siedmiu Ukraińców i sześciu Białorusinów.
Jak się jednak okazało, nie wszyscy zatrzymani opuścili Polskę. Trzech z nich złożyło wnioski o ochronę międzynarodową, co zgodnie z przepisami automatycznie wstrzymało decyzję o deportacji. Wobec tych osób postępowanie o zobowiązanie do powrotu zostało zawieszone do czasu zakończenia procedury związanej z wnioskami o ochronę międzynarodową, przekazał Rzeczpospolitej rzecznik Straży Granicznej podpułkownik Andrzej Jóźwiak. Oznacza to, że dalsze losy trójki cudzoziemców zależą teraz od decyzji szefa Urzędu do Spraw Cudzoziemców, który prowadzi postępowanie w tej sprawie. Rzeczpospolita poinformowała także, że nie będzie śledztwa w sprawie wniesienia na koncert czerwono-czarnej flagi U P A, będącej symbolem ukraińskiej powstańczej armii. Prokuratura uznała, że czyn ten nie wyczerpuje znamion przestępstwa, a decyzja o odmowie wszczęcia postępowania jest już prawomocna, ponieważ nikt się od niej nie odwołał. Sprawa koncertu Maxa Korża od początku budziła kontrowersje. Oprócz licznych naruszeń prawa, wydarzenie stało się przedmiotem szerszej dyskusji publicznej dotyczącej zachowania cudzoziemców w Polsce oraz granic tolerancji wobec uczestników imprez masowych, zwłaszcza w kontekście rosnących napięć społecznych i politycznych między Warszawą a Kijowem. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Zamościu rozbili zorganizowaną grupę przestępczą odpowiedzialną za produkcję silnie uzależniających substancji psychoaktywnych. W wyniku operacji przeprowadzonej na terenie Podkarpacia zlikwidowano trzy profesjonalne laboratoria narkotykowe, w których powstawały ogromne ilości nielegalnych narkotyków. Wartość zabezpieczonych substancji szacowana jest na ponad sto czterdzieści pięć milionów złotych. Podczas skoordynowanej akcji policjanci odkryli w pełni wyposażone laboratoria chemiczne, w których wytwarzano syntetyczne narkotyki takie jak klofedron, klefedron oraz flakka, znane ze skrajnie silnego działania psychoaktywnego. Substancje te, często określane jako dopalacze nowej generacji, powodują gwałtowne uzależnienie, zaburzenia psychiczne, a w wielu przypadkach śmierć. Z ustaleń śledczych wynika, że produkcja odbywała się na skalę przemysłową. W laboratoriach zabezpieczono między innymi trzysta sześćdziesiąt litrów płynnego klofedronu, trzydzieści pięć kilogramów jego skrystalizowanej formy, dziewięć tysięcy litrów klefedronu oraz sto czternaście litrów tak zwanej flakki. Wszystko wskazuje na to, że gotowy produkt był przygotowany do dalszej dystrybucji zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym. W ręce policjantów trafiło dwóch mężczyzn w wieku dwudziestu pięciu i trzydziestu dwóch lat, pełniących rolę chemików, czyli osób odpowiedzialnych za wytwarzanie narkotyków.
Po doprowadzeniu do prokuratury usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz produkcji znacznych ilości substancji psychotropowych. Na wniosek śledczych sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu podejrzanych. Śledczy podkreślają, że rozbita grupa mogła działać od dłuższego czasu i mieć rozbudowaną strukturę logistyczną obejmującą dostawy prekursorów chemicznych i sieć dystrybucji. Śledztwo ma charakter rozwojowy, a kolejne zatrzymania są tylko kwestią czasu. Prokuratura Okręgowa w Warszawie wydała list gończy za Erykiem Piatru, obywatelem Białorusi, podejrzanym o zabójstwo trzydziestodwuletniej Izabeli R H, księgowej z Warszawy. Do zbrodni doszło szesnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w jednym z hoteli przy ulicy Grzybowskiej na warszawskiej Woli. Ciało kobiety odnaleziono dopiero po dwóch dniach, kiedy obsługa hotelowa weszła do pokoju, w którym przebywała. Izabela była poszukiwana od trzynastego października, kiedy bliscy zgłosili jej zaginięcie. Wyniki sekcji zwłok potwierdziły, że została uduszona. Jak przekazał rzecznik prokuratury okręgowej, prokurator Piotr Antoni Skiba, śledczy ustalili, że kobieta przebywała w hotelu w związku ze spotkaniem biznesowym, jednak motyw zabójstwa mógł mieć charakter seksualny. Po wielomiesięcznym śledztwie udało się zidentyfikować sprawcę. Według ustaleń prokuratury morderstwa miał dokonać Eryk Piatru, urodzony pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w miejscowości Głubokie na Białorusi. Mężczyzna zaraz po dokonaniu zbrodni opuścił terytorium Polski i najprawdopodobniej ukrywa się w swoim kraju. Sąd rejonowy dla Warszawy Mokotowa wydał postanowienie o tymczasowym aresztowaniu podejrzanego, a następnie list gończy. Trwają działania zmierzające do ustalenia jego miejsca pobytu. Prokuratura nie wyklucza, że w dalszym etapie zostanie wystawiony europejski nakaz aresztowania lub wniosek o ekstradycję. Za zabójstwo grozi kara od dziesięciu lat pozbawienia wolności do dożywocia. Policja apeluje do wszystkich osób, które mogą posiadać informacje o miejscu pobytu Eryka Piatru, o pilny kontakt z najbliższą jednostką policji lub prokuraturą. Śledczy przypominają, że każdy, kto pomaga sprawcy uniknąć odpowiedzialności karnej, ukrywa go lub zaciera ślady przestępstwa, może sam usłyszeć zarzuty i podlega karze od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia. Francuska policja odnotowała przełom w śledztwie dotyczącym spektakularnej kradzieży klejnotów z paryskiego Luwru. Jak podało B B C, powołując się na francuskie media, zatrzymano dwóch mężczyzn podejrzanych o udział w napadzie, do którego doszło dziewiętnastego października. Z muzeum zniknęło osiem królewskich klejnotów o łącznej wartości około osiemdziesięciu ośmiu milionów euro.
Według ustaleń francuskiej prokuratury w samym napadzie uczestniczyło co najmniej czterech sprawców, jednak śledczy nie wykluczają, że za rabunkiem stała szersza siatka przestępcza. W związku z tym liczba osób zaangażowanych w prowadzenie dochodzenia została zwiększona z sześćdziesięciu do stu. Funkcjonariusze analizują obecnie setki zabezpieczonych dowodów oraz nagrania z miejskiego monitoringu. Zatrzymani mężczyźni pochodzą z dzielnicy Seine-Saint-Denis na północnych przedmieściach Paryża, znanej z wysokiego poziomu przestępczości. Jeden z nich został ujęty na lotnisku Charles de Gaulle tuż przed wejściem na pokład samolotu do Algierii. Obaj są dobrze znani policji. Byli wcześniej karani za włamania i napady, a śledczy podejrzewają, że tym razem mogli działać na zlecenie zorganizowanej grupy przestępczej. Z miejsca przestępstwa i jego okolic zabezpieczono liczne ślady, w tym porzucone w pośpiechu przedmioty: kask, rękawiczki, pomarańczową kamizelkę robotniczą, krótkofalówkę oraz pojemnik z łatwopalną cieczą. Co istotne, rabusie zgubili także jeden z łupów, koronę cesarzowej Eugenii, żony Napoleona trzeciego. Z przedmiotów tych pobrano około stu pięćdziesięciu odcisków palców oraz próbek D N A, które są obecnie analizowane przez ekspertów kryminalistycznych. Francuska prokuratura określa napad jako wyjątkowo zuchwały i profesjonalnie przygotowany, wskazujący na przestępczość zorganizowaną o międzynarodowym zasięgu. Śledztwo jest wciąż w toku, a służby zapowiadają kolejne zatrzymania w najbliższych dniach. Po ponad roku intensywnego śledztwa zakończyła się sprawa dotycząca pożaru hali przy ulicy Marywilskiej czterdzieści cztery w Warszawie. Trzej obywatele Ukrainy, Serhii R., Pavlo T. oraz Vladyslav Y. zostali skazani przez Sąd Okręgowy Warszawa-Praga za udział w zorganizowanej grupie przestępczej, której działalność, jak ustaliła prokuratura krajowa, miała charakter sabotażowo-terrorystyczny i obejmowała kilka państw Europy Środkowo-Wschodniej, w tym Polskę, Litwę, Łotwę, Ukrainę oraz Rosję. Śledczy ustalili, że członkowie grupy dopuszczali się przestępstw polegających na podpalaniu obiektów wielkopowierzchniowych na terenie Unii Europejskiej. Celem tych działań było wywołanie paniki wśród ludności oraz wpływanie na opinię publiczną. Według ustaleń prokuratury oskarżeni działali wspólnie i w porozumieniu z innymi osobami, wobec których postępowanie nadal jest prowadzone. Z materiałów dowodowych wynika, że Serhii R. oraz Pavlo T. pomagali jednemu ze współoskarżonych, Serhiemu Hali, w uniknięciu zatrzymania po dokonaniu podpaleń. Mężczyźni mieli zorganizować mu zakwaterowanie w jednym z warszawskich hoteli, pomóc w zakupie biletów lotniczych, przekazywać informacje ułatwiające ucieczkę, a następnie wywieźć go z Polski do Czech i opłacić jego pobyt w Austrii.
Według śledczych ich działania utrudniły postępowanie dotyczące dwóch głośnych podpaleń: sklepu IKEA w Wilnie, do którego doszło dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, oraz hali przy ulicy Marywilskiej czterdzieści cztery w Warszawie, trzy dni później. Sąd wymierzył Pawlowi T. karę pięciu lat i sześciu miesięcy pozbawienia wolności, Serhiemu R. dwóch lat i sześciu miesięcy, a Władysławowi Y. roku i czterech miesięcy więzienia. Wyrok nie jest prawomocny. Jeden z oskarżonych złożył wniosek o jego uzasadnienie, co może oznaczać, że w sprawie dojdzie do apelacji. Decyzja sądu wywołała duże oburzenie wśród opinii publicznej. Wielu Polaków uważa, że orzeczone kary są rażąco niskie, biorąc pod uwagę charakter przestępstw, które godzą w bezpieczeństwo państwa i jego kluczową infrastrukturę. W przestrzeni publicznej coraz częściej pojawiają się głosy, że wymiar sprawiedliwości powinien traktować tego rodzaju czyny jako poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego, a sprawcy powinni ponosić surowsze konsekwencje. Tymczasem służby specjalne potwierdzają, że zagrożenie działalnością obcych wywiadów w Polsce wciąż rośnie. W ostatnich dniach Służba Kontrwywiadu Wojskowego oraz Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zatrzymały dwoje obywateli Ukrainy, kobietę i mężczyznę w wieku trzydziestu dwóch i trzydziestu czterech lat, podejrzanych o prowadzenie działalności szpiegowskiej przeciwko Polsce. Do zatrzymania doszło w Katowicach w wyniku wspólnej operacji obu służb. Jak poinformował rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych Jacek Dobrzyński, zatrzymani realizowali zadania zlecane przez obcy wywiad. Zbierali informacje dotyczące potencjału militarnego Rzeczypospolitej Polskiej, a także instalowali urządzenia umożliwiające skryty monitoring infrastruktury krytycznej. Według ustaleń śledczych gromadzili dane o żołnierzach Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz o strategicznych obiektach transportowych wykorzystywanych do wsparcia logistycznego i militarnego Ukrainy. Śledztwo w tej sprawie prowadzi Wydział do Spraw Wojskowych Prokuratury Okręgowej w Lublinie, który nadzoruje postępowanie dotyczące podejrzenia popełnienia przestępstwa działalności wywiadowczej na rzecz obcego państwa. Na wniosek prokuratury sąd zastosował wobec zatrzymanych tymczasowy areszt na okres trzech miesięcy. Zarówno sprawa pożaru hali przy Marywilskiej, jak i zatrzymanie ukraińskich szpiegów pokazują, że Polska coraz częściej staje się celem działań sabotażowych i wywiadowczych wymierzonych w bezpieczeństwo państwa. Coraz więcej osób zwraca uwagę, że wymiar kary dla sprawców takich czynów powinien odzwierciedlać ich rzeczywiste zagrożenie dla kraju, zwłaszcza w sytuacji, gdy uderzają one w strategiczne punkty infrastruktury i obronności Polski. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.